Jak tnę przekwitnięte kwiatostany róż? Trzy najważniejsze zasady dla mnie. Nie postępuję według żadnych zasad, żadnego podręcznika. Nie trzymam się tego, że muszę badać, ile listków ma kolejny listek i czy to jest listek właściwy, przed którym mogę dokonać takiego cięcia. Tnę krzewy róż tak, żeby zachować ich symetryczny wygląd. I tnę je na takiej wysokości, na której ja potrzebuję. Jeśli wiem, że moja róża potrafi wysłać mocne pędy w czasie sezonu, tnę ją oczywiście niżej. Jeśli natomiast chcę mieć różę dość wysoką, przycinam ją tuż pod przekwitniętymi kwiatostanami. Jedyna zasada, którą zawsze staram się mieć na uwadze, to to, że przycinając przekwitnięte kwiatostany, staram się usuwać je tuż nad oczkiem skierowanym na zewnątrz. Róże lubią przewiew, a zatem nie zagęszczamy korony, zwłaszcza w przypadku róż piennych, i zawsze przycinamy tak, żeby pozostałe oczko było skierowane na zewnątrz.